Dzień dobry. Tematem dzisiejszego spotkania jest rozszerzalność ciepła. Na sam początek porozmawiamy o rozszerzalności cieplnej cieczy. Rozszerzalność cieplna albo rozszerzalność temperaturowa cieczy. Kiedy można ją zaobserwować, kiedy można ją spotkać? Chyba najlepszym przykładem jest, proszę zobaczyć, termometr. Jak działa termometr? Termometr zbudowany jest z takiego zbiorniczka na ciecz. Najczęściej jest to alkohol, bo alkohol ma dużą rozszerzalność temperaturową i z takiej cienkiej, cienkiej rurki. Mamy zbiorniczek i taka cienka rurka. I co się dzieje? Jeśli temperatura na zewnątrz w pomieszczeniu rośnie, to wtedy zwiększa się objętość cieczy w tym zbiorniczku, czyli zaczyna się z niego wylewać i obserwujemy jako wzrost objętości cieczy przez wzrost wysokości rurki w termometrze. Ale dlatego, że wzrosła objętość. Natomiast jeśli temperatura maleje, to oczywiście objętość cieczy w zbiorniczku maleje i słupek wskazujący temperaturę również obniża się i skalując w odpowiedni sposób określono temperaturę. Przedstawiłem tutaj termometr alkoholowy, ale czasami w domu jeszcze możemy mieć tak zwany termometr lekarski, w którym nie jest alkohol, tylko rtęć. I w tym miejscu ten termometr lekarski posiada zbiorniczek z rtęcią, która również jest cieczą i fajną rozszerzalność temperaturową, i w rurce mamy tutaj miejsce na rozszerzanie się bądź kurczenie cieczy. Czasami te ciecze mogą mieć różne zabarwienia po to, żeby były lepiej widoczne, ale zasada jest cały czas taka sama. Im wyższa temperatura, Im wyższa temperatura, tym wyższa objętość, im mniejsza temperatura, tym mniejsza objętość.